Serdecznie zapraszam wszystkich kibiców na, na mecz. Będziecie nam potrzebni. Myślę, że będzie dobre widowisko.
Mamy piątek. Do początku rundy wiosennej zostało zaledwie parę dni. Czy czuć już napięcie wśród Was w szatni? Już mówicie o meczu z Piastem?
No na pewno, na pewno mówi się o meczu z Piastem. Wiadomo, no, długa przerwa jest u nas w Polsce, także wszyscy czekają na ten pierwszy mecz, ale ten pierwszy mecz to jest jedna wielka niewiadoma. Nie wiadomo, jak każdy z formą trafi, ale myślę, że, że jesteśmy dobrej myśli i wiadomo, my gramy o utrzymanie i każde punkty dla nas są ważne, także szczególnie u siebie i chcemy ten mecz z Piastem rozstrzygnąć na swoją korzyść.
A ten okres przygotowawczy, jak widzisz po sparingach, po formie na treningach, czy masz pozytywne myśli? Czy dobrze widzisz tą rundę?
Oczywiście, że dobrze, no, trzeba pozytywnie myśleć. No, no, ja się cieszę z tego, że sam z siebie, że przetrenowałem cały okres przygotowawczy po mojej kontuzji, także mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze i, i że będę mógł pomóc chłopakom, drużynie i, i odbudować siebie ogólnie, sam siebie, swoją formę w tych meczach ligowych.
Wiesz już coś, czy trener Bajor postawi na Ciebie od pierwszej minuty meczu?
Myślę, że trener Bajor ma już skład w głowie, także myślę, że można się spodziewać, jaki będzie skład, a, a wszyscy się domyślają, ale domyślać co.
I znajdzie się w składzie Szymon Pawłowski?
<laughs> Zobaczymy w niedzielę.
<laughs> Kolejna rzecz. W zeszłą rundę fatalny początek, nie da się ukryć. Końcówka już coraz lepsza. Czyli tutaj musi być zupełnie odwrotnie. Albo cała runda bardzo dobra.
No właśnie, tutaj musi być cała runda bardzo dobra, bo musimy się utrzymać i to, i to pewnie. Ja tak myślę, że jest dużo zespołów i ta walka będzie do ostatniej kolejki. Także no, nie ma co ukrywać, tamta runda dla nas zaczęła się fatalnie. Słabo graliśmy, w tym dużo kontuzji było. Później przyszedł trener Smuda, trochę nas ustawił, ogarnął to wszystko. Zaczęliśmy łapać punkty. No i dobrze, że mamy parę tych punktów. No ale ciężka runda przed nami i wszyscy jesteśmy dobrej myśli. Chcemy się utrzymać, my, kibice, zarząd także.
Od nie grasz od bodajże dziesiątej, ponad dziesiąta kolejka to była od meczu ze Śląskiem Wrocław. Ale w tej chwili ze zdrowiem nie narzekasz, wszystko w porządku?
Nie gram ze Ślą- od meczu ze Śląskiem, aczkolwiek to był mały epizod. Wcześniej też nie trenowałem, a ze zdrowiem, no, tak jak mówię, przetrenowałem cały okres przygotowawczy, a nie jest jeszcze tak, jakbym chciał. Cały czas po jakimś cięższym treningu, po, po meczach jakoś tam odczuwam ten ból w tych moich przywodzicielach. Ale jestem dobrej myśli, jak mówię, cieszę się, że, że zrobiłem wszystkie jednostki treningowe, które były i mam nadzieję, że, że będę mógł zagrać całą tą